Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pan Bóg mnie obdarzył językiem wymownym, bym umiał pomóc strudzonemu krzepiącym słowem. Każdego rana pobudza me ucho, bym słuchał jak uczniowie. Pan Bóg otworzył mi ucho, a ja się nie oparłem, ani się nie cofnąłem. Podałem grzbiet mój bijącym i policzki moje rwącym mi brodę. Nie zasłoniłem mojej twarzy przed zniewagami i opluciem. Pan Bóg mnie wspomaga, dlatego jestem nieczuły na obelgi. Dlatego uczyniłem twarz moją jak głaz i wiem, że wstydu nie doznam. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą. Wykrzykują, wykrzywiają wargi i potrząsają głowami. Zaufał Panu, niech go Pan wyzwoli. Niech go ocali, jeśli go miłuje. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Sfora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców. Przebodli moje ręce i nogi, policzyć mogę wszystkie moje kości. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił? Dzielą między siebie moje szaty i los <coughs> rzucają o moją suknię. Ty zaś, o Panie, nie stój z daleka, pomocy moja, śpiesz mi na ratunek. Boże mój Boże, Mnie opuścił. Będę głosił swym braciom Twoje imię i będę Cię chwalił w zgromadzeniu wiernych. Chwalcie Pana wy, którzy się Go boicie. Niech się Go lęka całe potomstwo Izraela. Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił?
Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Filipian. Chrystus Jezus, istniejąc w postaci Bożej, nie skorzystał ze sposobności, aby na równi być z Bogiem, lecz ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi, stając się podobnym do ludzi. A w zewnętrznej postaci uznany za człowieka, uniżył samego siebie, stając się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg go nad wszystko wywyższył i darował mu imię ponad wszelkie imię, aby na imię Jezusa zgięło się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych, i aby wszelki język wyznał, że Jezus Chrystus jest Panem, ku chwale Boga Ojca. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Dla nas Chrystus stał się posłuszny aż do śmierci, a była to śmierć na krzyżu. Dlatego Bóg wywyższył Go nad wszystko i dał Mu imię, które jest ponad wszelkie imię. Chwała Tobie, Królu wieków.
Męka naszego Pana Jezusa Chrystusa według świętego Łukasza. Gdy nadeszła pora, Jezus zajął miejsce u stołu, a z nim apostołowie. Wtedy rzekł do nich.
Gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami, zanim będę cierpiał, albowiem powiadam wam, już jej spożywać nie będę, aż się spełni w Królestwie Bożym.
Potem wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, powiedział.
Weźcie go i podzielcie między siebie, albowiem powiadam wam, odtąd nie będę już pił z owocu winnego krzewu, aż przyjdzie Królestwo Boże.
Następnie wziął chleb, odmówiwszy dziękczynienie, połamał go i podał, mówiąc.
To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę.
Tak samo i kielich po wieczerzy, mówiąc.
Ten kielich to nowe przymierze we krwi mojej, która za was będzie wylana. Lecz oto ręka mojego zdrajcy jest ze mną na stole. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi według tego, jak jest postanowione, lecz biada temu człowiekowi, przez którego będzie wydany.
A oni zaczęli wypytywać jeden drugiego, kto by mógł spośród nich to uczynić. Powstał również spór między nimi o to, który z nich zdaje się być największy. Lecz on rzekł do nich.
Królowie narodów panują nad nimi, a ich władcy przyjmują nazwę dobroczyńców. Wy zaś nie tak macie postępować. Lecz największy między wami niech będzie jak najmłodszy, a przełożony jak sługa. Któż bowiem jest większy? Czy ten, kto siedzi za stołem, czy ten, kto służy? Czy nie ten, kto siedzi za stołem? Otóż ja jestem pośród was jak ten, kto służy. Wyście wytrwali przy mnie w moich przeciwnościach. Dlatego i ja przekazuję wam królestwo, jak mnie przekazał je mój Ojciec, abyście w królestwie moim jedli i pili przy moim stole oraz żebyście zasiadali na tronach i sądzili 12 pokoleń Izraela. Szymonie, Szymonie, oto szatan domagał się, żeby was przesiać jak pszenicę, ale ja prosiłem za tobą, żeby nie ustała twoja wiara.
Ty ze swej strony utwierdzaj twoich braci.
On zaś powiedział,
Panie, z Tobą gotów jestem iść nawet do więzienia i na śmierć.
lecz Jezus odrzekł
Powiadam ci, Piotrze, nie zapieje dziś kogut, a ty trzy razy wyprzesz się tego, że mnie znasz.
i rzekł do nich.
Czy brak wam było czego, kiedy was posyłałem bez trzosa, bez torby i bez sandałów?
Oni odpowiedzieli.
Niczego.
Mówił dalej.
Lecz teraz kto ma trzos, niech go weźmie. Tak samo torbę. A kto nie ma, niech sprzeda swój płaszcz i kupi miecz. Albowiem powiadam wam, to, co jest napisane, musi się spełnić na mnie. Zaliczony został do złoczyńców. To bowiem, co się do mnie odnosi, dochodzi kresu.
Oni rzekli.
Panie, tu są dwa miecze.
Odpowiedział im.
Wystarczy.
Potem wyszedł i udał się według zwyczaju na Górę Oliwną. Towarzyszyli mu także uczniowie. Gdy przyszedł na miejsce, rzekł do nich.
Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
A sam oddalił się od nich na odległość jakby rzutu kamieniem. Upadł na kolana i modlił się tymi słowami.
Ojcze, jeśli chcesz, zabierz ode mnie ten kielich. Jednak nie moja wola, lecz Twoja niech się stanie.
Wtedy ukazał mu się anioł z nieba i umacniał go. Pogrążony w udręce, jeszcze usilniej się modlił, a jego pot był jak gęste krople krwi sączące się na ziemię. Gdy wstał od modlitwy i przyszedł do uczniów, zastał ich śpiących ze smutku. Rzekł do nich.
Czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie.
Gdy on jeszcze mówił, oto zjawił się tłum. A jeden z 12 imieniem Judasz szedł na ich czele i zbliżył się do Jezusa, aby go pocałować. Jezus rzekł do niego.
Judaszu, pocałunkiem wydajesz Syna Człowieczego?
Towarzysze Jezusa, widząc, na co się zanosi, zapytali.
Panie, czy mamy uderzyć mieczem?
I któryś z nich uderzył sługę najwyższego kapłana i odciął mu prawe ucho. Lecz Jezus powiedział.
Przestańcie, dosyć.
I dotknąwszy ucha, uzdrowił go.
Do arcykapłanów zaś, dowódców straży świątynnej i starszych, którzy wyszli przeciw niemu, Jezus rzekł.
Wyszliście z mieczami i kijami jak na zbójcę. Gdy codziennie bywałem u was w świątyni, nie podnieśliście rąk na mnie. Lecz to jest wasza godzina i panowanie ciemności.
Schwycili go więc, uprowadzili i zawiedli do domu najwyższego kapłana. A Piotr szedł z daleka. Gdy rozniecili ogień na środku dziedzińca i zasiedli w koło, Piotr usiadł także między nimi. A jakaś służąca, zobaczywszy go siedzącego przy ogniu, przyjrzała mu się uważnie i rzekła.
I ten był razem z nim.
Lecz on zaprzeczył temu, mówiąc.
Kobieto, nie znam go.
Po chwili zobaczył go ktoś inny i rzekł.
I ty jesteś jednym z nich.
Piotr odrzekł.
Człowieku, nie jestem.
Po upływie prawie godziny jeszcze ktoś inny począł zawzięcie twierdzić.
Na pewno i ten był razem z nim. Jest przecież Galilejczykiem.
Piotr zaś rzekł.
Człowieku, nie wiem, co mówisz.
I w tej chwili, gdy on jeszcze mówił, kogut zapiał. A Pan obrócił się i spojrzał na Piotra. Wspomniał Piotr na słowa Pana, jak mu powiedział: dziś, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Wyszedł na zewnątrz i gorzko zapłakał. Tymczasem ludzie, którzy pilnowali Jezusa, naigrawali się z Niego i bili Go, zasłaniali Mu oczy i pytali.
Prorokuj, kto cię uderzył.
Wiele też innych obelg miotali przeciw Niemu. Skoro dzień nastał, zebrała się starszyzna ludu, arcykapłani i uczeni w piśmie i kazali przyprowadzić go przed swoją radę. Rzekli.
Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam.
On im odrzekł.
Jeśli wam powiem, nie uwierzycie mi. Jeśli was zapytam, nie dacie mi odpowiedzi. Lecz odtąd Syn Człowieczy siedzieć będzie po prawej stronie wszechmocy Bożej.
Zawołali wszyscy.
Więc ty jesteś Synem Bożym?
Odpowiedział im.
Tak, jestem nim.
A oni zawołali.
Na co nam jeszcze potrzeba świadectwa? Sami przecież słyszeliśmy z ust Jego.
Teraz całe ich zgromadzenie powstało i poprowadzili go przed Piłata. Tam zaczęli oskarżać go.
Stwierdziliśmy, że ten człowiek podburza nasz naród, że odwodzi od płacenia podatków Cezarowi i że siebie podaje za Mesjasza, króla.
Piłat zapytał go.
Czy ty jesteś królem żydowskim?
Jezus odpowiedział mu.
Tak, ja nim jestem.
Piłat więc oświadczył arcykapłanom i tłumom.
Nie znajduję żadnej winy w tym człowieku.
Lecz oni nastawiali i mówili.
Podburza lud, szerząc swą naukę po całej Judei od Galilei, gdzie rozpoczął aż dotąd.
Gdy Piłat to usłyszał, zapytał, czy człowiek ten jest Galilejczykiem. A gdy się upewnił, że jest spod władzy Heroda, odesłał go do Heroda, który w tych dniach również przebywał w Jerozolimie. Na widok Jezusa Herod bardzo się ucieszył. Od dawna bowiem chciał go ujrzeć, ponieważ słyszał o nim i spodziewał się, że zobaczy jakiś znak zdziałany przez niego. Zasypał go też wieloma pytaniami, lecz Jezus nic mu nie odpowiedział. Arcykapłani zaś i uczeni w piśmie stali i gwałtownie go oskarżali. Wówczas wzgardził nim Herod wraz ze swoją strażą. Na pośmiewisko kazał ubrać go w lśniący płaszcz i odesłać do Piłata. W tym dniu Herod i Piłat stali się przyjaciółmi. Przedtem bowiem żyli z sobą w nieprzyjaźni. Piłat więc kazał zwołać arcykapłanów, członków Wysokiej Rady oraz lud i rzekł do nich.
Przywiedliście mi tego człowieka pod zarzutem, że podburza lud. Otóż ja przesłuchałem go wobec was i nie znalazłem w nich żadnej winy w sprawach, o które go oskarżacie. Ani też Herod, bo odesłał go do nas, a oto nie popełnił on nic godnego śmierci. Każę go więc wychłostać i uwolnię.
A był on obowiązany uwalniać im jednego na święta. Zawołali więc wszyscy razem.
Strać tego, a uwolnij nam Barabasza.
Był on wtrącony do więzienia za jakiś rozruch powstały w mieście i za zabójstwo. Piłat, chcąc uwolnić Jezusa, ponownie przemówił do nich, lecz oni wołali.
Ukrzyżuj, ukrzyżuj go.
Zapytał ich po raz trzeci.
Cóż on złego uczynił? Nie znalazłem w nim nic zasługującego na śmierć. Każę go więc wychłostać i uwolnię.
Lecz oni nalegali z wielkim wrzaskiem, domagając się, aby go ukrzyżowano. I wzmagały się ich krzyki.
Piłat więc zawyrokował, żeby ich żądanie zostało spełnione. Uwolnił im tego, którego się domagali, a który za rozruch i zabójstwo był wtrącony do więzienia. Jezusa zaś zdał na ich wolę. Gdy go wyprowadzili, zatrzymali niejakiego Szymona z Cyreny, który wracał z pola, i włożyli na niego krzyż, aby go niósł za Jezusem. A szło za nim mnóstwo ludu, także kobiet, które zawodziły i płakały nad nim. Lecz Jezus zwrócił się do nich i rzekł:
Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną. Płaczcie raczej nad sobą i nad waszymi dziećmi. Oto bowiem przyjdą dni, kiedy mówić będą: szczęśliwe niepłodne łona, które nie rodziły, i piersi, które nie karmiły. Wtedy zaczną wołać do gór: padnijcie na nas, a do pagórków: przykryjcie nas. Bo jeśli z zielonym drzewem to czynią, cóż się stanie z suchym?
Prowadzono też dwóch innych złoczyńców, aby ich z nim stracić. Gdy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, drugiego po lewej jego stronie. Lecz Jezus mówił:
Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią.
Potem rozdzielili między siebie jego szaty, rzucając losy. A lud stał i patrzył, lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili:
Innych wybawiał? Niechże teraz siebie wybawi, jeśli on jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym.
Szydzili z niego i żołnierze, podchodzili do niego i podawali mu ocet, mówiąc:
Jeśli ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie.
Był tam nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: To jest król żydowski. Jeden ze złoczyńców, których tam powieszono, urągał mu:
Czy ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas.
Lecz drugi, karcąc go, rzekł:
Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tę samą karę ponosisz? My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił.
I dodał:
Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa.
Jezus mu odpowiedział:
Zaprawdę powiadam ci, dziś ze mną będziesz w raju.
Było już około godziny 6 i mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny 9. Słońce się zaćmiło i zasłona przybytku rozdarła się przez środek. Wtedy Jezus zawołał donośnym głosem:
Ojcze, w Twoje ręce powierzam ducha mojego.
Po tych słowach wyzionął ducha. Na widok tego, co się działo, setnik oddał chwałę Bogu i mówił:
Istotnie, człowiek ten był sprawiedliwy.
Wszystkie też tłumy, które zbiegły się na to widowisko, gdy zobaczyły, co się działo, wracały, bijąc się w piersi. Wszyscy jego znajomi stali z daleka, a również niewiasty, które mu towarzyszyły od Galilei, przypatrywały się temu. Był tam człowiek prawy i sprawiedliwy, imieniem Józef, członek Wysokiej Rady. Nie przestał on na ich uchwałę i postępowanie. Był z miasta żydowskiego Arymatei i oczekiwał Królestwa Bożego. On to udał się do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Zdjął je z krzyża, owinął w płótno i złożył w grobie wykutym w skale, w którym nikt jeszcze nie był pochowany. Był to dzień przygotowania i szabat się rozjaśniał. Były przy tym kobiety, które z nim przyszły z Galilei. Obejrzały grób i w jaki sposób zostało złożone ciało Jezusa. Po powrocie przygotowały wonności i olejki, lecz zgodnie z przykazaniem zachowały spoczynek szabatu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Jest taki film Królestwo Niebieskie. Są to czasy obrony Jerozolimy, kiedy jeszcze była Zarządzana przez rycerzy krzyżowych. Miasto jest oblężone przez Saladyna i obrońcy spoglądają na taką scenę. Wcześniej wojska krzyżowe wyszły na bitwę pod wodzą króla i zostali pokonani. I przed szturmem na mury Saladyn nakazuje króla Jerozolimy wsadzić na osła i oprowadzać go przed murami, aby ośmieszyć i króla, i zniszczyć ducha obrońców. Dlaczego to mówię? Żaden król zwycięski nie siedział na ośle. W starożytnym Rzymie jeżdżano na rydwanach. Czasy Aleksandra Wielkiego, słynny jego koń Bucefał. A Chrystus, który zdobywa Jerozolimę, bo dzisiaj mamy to uroczysty, ten wjazd do Jerozolimy, to zdobycie miasta przez Mesjasza, zapowiadanego króla. On dokonuje wyboru osła. Przyprowadźcie mi osła i na nim wjeżdża. Popatrzmy na to od strony misji Chrystusa, który mówi: nie przyszedłem, by mi służono, ale służyć. I on jako pokorny sługa Boga sam wybiera własne upokorzenie. Dla tych ludzi Chrystus na ośle to jaki to król, jaki to zdobywca. I w ten sposób ta Niedziela Palmowa, ten uroczysty wjazd do Jerozolimy wprowadza nas w te dni męki, śmierci i później zmartwychwstania. Dzisiaj stajemy przed Chrystusem, który wjeżdża do miasta Bożego, do Jerozolimy, ze świadomością tego, co się z nim stanie. Tłumy wiwatują, a on w sercu niesie wolę Boga. Wjeżdża do tego miasta, by oddać tam życie za każdego z nas. I niech te palmy, które mamy dzisiaj w rękach, będą dla nas przypomnieniem chwały Boga, że my dzisiaj witamy wielką miłość Bożą w Chrystusie, który przychodzi, aby oddać za nas swoje życie z miłości do nas.